No i co, jesteśmy tuż po meczu Olympique Marsylia P S G Liga Mistrzów BlockBall Polska. Zakończony wynikiem dwa do jednego dla drużyny gospodarzy. Olympique Marsylia pomimo problemów w pierwszej i e, pierwszej po części drugiej połowy ostatecznie wygrywają mecz po niesamowitej końcówce dwoma golami. Jest ze mną dzisiaj dwóch zawodników drużyny wygranej. Dzień dobry, Bloni.
Dzień dobry, panie redaktorze.
E, No i co? E, takie podstawowe pytanie, jak, jakie uczucie po meczu, bo nadal, e, jak wiemy, pierwsza część, pierwsza też te momenty drugiej połowy nie były w, waszej, w waszym wykonaniu najlepsze, a nadal zdołaliście wyciągnąć trzy punkty. Jakie jest wasze uczucie po takim meczu?
Jestem dumny z tego, że udało się nam w tej końcówce strzelić te dwa gole, ale jednak jestem dumny z tego, jak graliśmy w obronie, a tym bardziej w ataku, bo nie stworzyliśmy aż tyle sytuacji, co w ostatnim spotkaniu. Było dużo driblingu, było dużo fajnych sytuacji, ale no jednak się nie kończyły strzałem i właśnie za mało uderzeń daliśmy na bramkę.
Rozumiem. E, też takie pytanie, bo odnośnie właśnie tych gorszych momentów w tym meczu. Co według was jest do poprawy e, w waszej grze?
Do poprawy, no wiadomo, że do poprawy byłoby ilość obrońców.
Dziękujemy za wywiad.
Dragi.
E, ja tego dziękujemy, Bloń. Świetnie się rozmawiało. Ja byłem Pasztetan Bydgoski i wracamy do studia. Do zobaczenia.